Witajcie moi kochani na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszej medytacji. Internet mam troszeczkę wolny i niestabilny, ale nie powinno to być przeszkodą dla świadomości i dla światła w płynięciu i w działaniu. Zacznijmy od tego, żeby zrelaksować się, wziąć jeden głęboki oddech, pobrać miłość i wysłać ją we wszystkie strony. Pobierzmy na wdechu i wyślijmy we wszystkie strony. Wydech. Wdech i wydech. Wdech i puść. Puść wszystko. Puść całe napięcie, które kumulowałeś w sobie dzisiaj. Puść. Po prostu puść. Nie zastanawiaj się, tylko puść. Oddaj. Nie jest ci ono potrzebne. Oddaj to napięcie. Oddaj. Nie walcz ze sobą. Nie walcz ze światem. Nie walcz ze swoim światem wewnętrznym. Po prostu oddaj. Głęboki wdech i wydech. Puść napięcie. Wdech i oddaj napięcie. Wdech i oddaj napięcie. Teraz pokażę Wam taką technikę, którą w Niebowstąpienie mistrzowie dali na jednym ze spotkań indywidualnych. Jest to technika, którą cały czas poznaję i eksploruję, ale jest bardzo, bardzo ciekawa, bardzo fajna. Tak więc zapraszam do spróbowania. Trzeba położyć jedną z rąk na sercu, tam gdzie mamy nasze fizyczne serce. Może być to lewa, tak czuję lewą w tym momencie. Tak więc połóż rękę na sercu, zamknij oczy, zrelaksuj się I teraz w przeciwieństwie do większości innych technik, w których jak wczuwamy się w energię ciała, to nie myślimy za bardzo o fizycznym sercu, to teraz chcemy poczuć to serce fizyczne, poczuć rytm jego bicia i będziemy sobie afirmować takie dwa słowa, wczuwając się w rytm naszego serca przy jego skurczach. Będziemy mówić sobie wewnętrznie. Światło, miłość. Światło, miłość. Światło, miłość. Możesz powtarzać na głos, możesz mówić to po cichu, ale wczuwaj się w swoje serce i powtarzaj tak sobie. Światło, miłość. Światło, miłość. Światło, miłość. Poczuj proszę, jak zmieniać się może rytm bicia twojego serca, jak to robisz. I poczuj, jak zmieniają się doznania w sercu. Jak mówisz, działasz w ten sposób, jak wykonujesz tą technikę. Światło, miłość. Światło, miłość. Światło, miłość. Czuję tak teraz wyraźnie, że to serce tutaj prosi o uzdrowienie w jednej czy w dwóch, trzech osobach. Skupmy się na tym teraz przez chwilę. Na świetle, na miłości i oddaj. Oddaj. Oddaj ten ciężar w sercu, jeżeli gdzieś go masz. Po prostu go puść. O właśnie, ten taki kamień, czy igła, to coś, co ci gdzieś jakbyś miał wbite, czy kawałek szkła. Oddaj to. Pozwól, żeby zostało ci to zabrane. O właśnie. Puść. O, puść. Pięknie. Pięknie. Możesz poczuć przez chwilę coś nieprzyjemnego. Super.
Światło i miłość. Światło i miłość. Jeżeli czujesz taką potrzebę, strzep teraz ręce. Szczególnie jeżeli poczułeś lub poczułaś, że coś się uwolniło, możesz się troszeczkę otrząsnąć, ale nie musisz. I wejdź w ciszę, w relaks, medytację. Po prostu w ciszę.
Teraz tutaj, w tym miejscu, w tym świętym miejscu, po prostu oddaj całe napięcie. Oddaj je. Po prostu oddaj. Zrelaksuj się głęboko. Oddaj.
Pozwól proszę, żeby to napięcie po prostu z ciebie uchodziło, żeby po prostu znikało samo. Nic nie rób, nie walcz, nie kombinuj. Tylko puść. Puść, zaufaj i obserwuj. Możesz sobie powiedzieć w myślach: Bóg jest miłością, ja również nią jestem. Bóg jest miłością, ja również nią jestem. Nic nie rób. Tylko puść. Oddaj. Oddaj. Puść.
Moi drodzy święci oraz umiłowani przyjaciele, witajcie. Witam Was. Witamy Was. Pozwólcie, pozwólcie, pozwólcie sobie jeszcze głębiej zrelaksować się, jeszcze głębiej pozwolić na to, aby te wasze różne przeszkody, trudności, aby w waszych umysłach, czyli w źródle potencjalnych problemów, aby tam się one rozpuściły, aby tam zniknęły one. Myślisz sobie może czasami, kiedy zmagasz się z jedną, czy z dwoma, czy z wieloma trudnymi kwestiami, z tak zwanymi ziemskimi problemami. O, ja potrzebuję coś tutaj takiego uczynić, stworzyć, zrobić. I ci to nie wychodzi. Coś cię blokuje, powstrzymuje. Próbujesz wejść może w medytację, może stosujesz różne techniki, czytasz różne rzeczy. I co? I cię boli. No i dalej cię to boli, tak? Boli, boli, gnębi, próbujesz, próbujesz i nic. I tak próbujesz, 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 próbujesz i znowu nic. Taka klapa. Taka pustka, taka smutna pustka.
No i sobie tak siedzisz. Tak sobie myślisz i byś się zrelaksował, ale ci nie wychodzi. Robisz jakieś rzeczy, ale cały czas cię to gdzieś tak gnębi, gnębi, takie związanie, takie splątanie, taki mały taki potworek energetyczny. I tak sobie siedzi gdzieś tam w środku i nie wiadomo, co z tym zrobić. Człowiek by to chciał jakoś tam wyrzucić, rozpuścić, może tego jest świadomy, może nie. Gdzieś tam go to gnębi, denerwuje, wkurza. No. No i tak sobie z tym jesteś. I jesteś. I dalej sobie jesteś. I czekasz. Czekasz, że może tutaj minie jeszcze parę minut tego filmu i to się może kiedyś rozpuści. Może kiedyś mi wreszcie ten Toma czy ci mistrzowie powiedzą, jak ja mam to rozpuścić, no. No i tak sobie czekasz. Może się coś zadzieje, może się nic nie zadzieje. I czekasz. No. No i sobie czekaj. Może zniknie, może nie. Poczuj to miejsce. Poczuj to miejsce takie wyraźne, takie... Teraz na nie wskazujemy i to może być przez chwilę takie trochę łamanie umysłu, ale tylko zostań przez chwilkę z nami, proszę. Że tak, ty sobie jesteś i coś sobie tam masz i coś chciałbyś, żeby się w tobie zmieniło, ale jednocześnie nie wiesz trochę jak. I tak jakbyś był ty, czy jakaś tam, nazwijmy to taka boska maszyna, maszyneria, która jest niekompletna, no bo ty, jako ty, na coś czekasz, żeby coś się zadziało lub coś próbujesz, ale ci, kurczę, nie wychodzi. Czyli innymi słowy, jest ta myśl o niekompletności, myśl o braku, takie przygnębienie, takie przywalenie, taka ciężkość. No i co z tym zrobisz? Z tą ciężkością? Już dalej gdzieś tak pracował, czekał, walczył, próbował zmienić coś tam sobie tam, medytował czy afirmował.
Czy też może, moi drodzy święci oraz umiłowani przyjaciele, wejdziecie głębiej, głębiej, głębiej do swojego, do własnego serca. Wejdź, wejdź, proszę teraz, zapraszamy Cię. Wejdź, wejdź, wejdź. Wielu z Was, część z Was boi się, boi się, boi się własnego serca, własnego wnętrza, bo tam w środku, wiesz, takie demony się czają wewnątrz ciebie, tak, takie mroki twojej przeszłości, tego, co zrobiłeś lub nie zrobiłeś, powinieneś, nie powinieneś, to, co cię tam gdzieś w życiu dopadło. Czy aby? Na pewno. Czy aby na pewno tak jest? Że faktycznie w tobie jest to takie ziarenko zła. Albo nawet kwintal <laughs> ziarenek zła. Czy tak faktycznie jest? To takie podchwytliwe pytanie. Nie rzucaj od razu odpowiedzi, tylko popatrz, bo wskazujemy, wskazujemy, wskazujemy na coś, co jest dużo głębiej i dużo dalej. Dużo głębiej i dużo dalej niż sięgają ludzkie śmiertelne oczy. Wskazujemy wam na prawdziwy, prawdziwy, prawdziwy przepych Królestwa Pokoju Niebiańskiego, które jest już w was. Wskazujemy wam na to. Wskazujemy, wskazujemy, wskazujemy. Moi kochani, nie myślcie, nie kombinujcie, tylko poczujcie. Poczujcie swoje serce, z którego dzisiaj zaczęliśmy. Poczujcie. I poczujcie, jak ze środka wypływa łagodność, jak ze środka wypływa pokój oraz ład, jak ze środka wypływa w zasadzie jedyne uczucie, jakie ten świat potrzebuje. Twoje przebaczenie. Tylko to. Cały czas tylko to będzie wypływać. Jeżeli tego w którymś momencie nie zakłócisz, a nie musisz tego zakłócać, możesz to pozostawić. Pozostaw ten proces.
Proces tworzenia pokoju przez niezakłócanie go. Tworzenie pokoju przez niezakłócanie go. Po prostu z twojego serca wypływa. Nie myśl o niczym, tylko patrz, obserwuj, patrz, obserwuj. Ciesz się, raduj się, raduj się, o właśnie tak. Ciesz się. Odnajdź tą radość, tą słodycz dziecka Bożego. Odnajdź ją. Właśnie tutaj. Z twojego serca ona cały czas wypływa. Jesteś cały czas podłączony do źródła wiecznej mocy, wiecznego życia. Cały czas. Tylko się teraz na to otwierasz i zaczynasz to odczuwać. Coś, co cały czas tam było. Coś, co cały czas tam było. I tylko z tym zostańmy, pobądźmy przez chwilę. Dziękuję za Was, moi kochani. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to w tą sobotę organizuję spotkanie na Zoomie, dłuższe, taki warsztat 3-godzinny. Link jest w opisie do tego filmu. Zapraszam. Dobrej nocy i wszystkiego dobrego. Pa.